Intoxicated world, boys and girls, fill me up another hit of self mutilation.
Kraj za wielką wodą to niewątpliwie źródło inspiracji dla wielu twórców w branży. Także ekipa ze studia Yuke's korzysta już od ładnych paru lat z dobrodziejstw amerykańskiej popkultury, wydając kolejne edycje swojej sztandarowej serii. W tym roku mamy okazję poznać już dziewiątą jej część. W W E SmackDown versus. Raw dwa tysiące dziewięć to pozycja traktująca o niezbyt u nas popularnym <laughs> sporcie, mającym rzeszę fanów w Stanach Zjednoczonych. Nie obowiązują w nim żadne rygorystyczne zasady, a wyznacznikiem dobrej walki jest efektowne show prezentowane przez zawodników lub właściwiej byłoby powiedzieć gladiatorów okładających się bezlitośnie ku uciesze gawiedzi. Emocji z pewnością w trakcie gry nie brakuje. W kolejnych walkach mieszają się ze sobą zachwyt, satysfakcja, złość, irytacja oraz niekontrolowane wybuchy śmiechu, co jest zdecydowanie zaletą SmackDowna, mającego w głównej mierze zapewnić sowitą porcję rozrywki. Na tę składa się wiele elementów tworzących zaskakująco dobrą i lekkostrawną całość. Już sama ilość blisko sześćdziesięciu grywalnych zawodników ze wszystkich rosterów W W E, wyposażonych w indywidualne cechy, ciosy i animacje, potrafi wzbudzić szacunek. A to ledwie początek mocnych stron tego tytułu, z którym nie sposób się nudzić. Oddano nam do dyspozycji największą chyba wśród gier sportowych ilość trybów rozgrywki, dzięki którym na ringu robimy niemalże wszystko, wliczając w to najbardziej absurdalne akcje, jak choćby walkę z wykorzystaniem drabin czy potyczki poza ringiem. Wzorem rzeczywistych widowisk sygnowanych logiem W W E nie jesteśmy ograniczeni do obserwowania wyłącznie walki jeden na jednego. Nic nie stoi na przeszkodzie, by odpalić tryb Royal Rumble, umożliwiający starcie nawet trzydziestu wrestlerów jednocześnie. Jest to istny survival, co kilkanaście sekund na ring wbiegają kolejni zawodnicy, a naszym zadaniem jest jak najdłuższe utrzymanie się na macie. Mimo obfitości trybów zabawy, twórcom nadal nie brakowało pomysłów i do tegorocznej edycji dodali jeszcze Inferno. Jest to zwykła walka jeden na jednego z tą jednak różnicą, że wokół ringu buchają płomienie, a każdy mocniejszy kombos wzmaga je, podnosząc temperaturę. Po osiągnięciu odpowiedniego pułapu gorąca przegrany niczym kula ognia wylatuje poza matę. Poza standardowymi opcjami zabawy dostępny jest również fabularyzowany tryb Road to WrestleMania, zawierający kampanię dla łącznie sześciu gwiazd W W E. Swoje scenariusze dostali tu między innymi The Undertaker, Chris Jericho czy charakteryzujący się efektownym stylem walki Rey Mysterio.
Wątki poszczególnych postaci do najdłuższych nie należą, przez co sześć kampanii da się zaliczyć w kilka godzin, w zależności od poziomu trudności. Na łatwym przeciwnicy potrafią stać wbici w ring niczym kołki, czekając na nasze ciosy, ale już poziom o dwa oczka wyższy może sprawić problemy. Postaci sterowane przez konsolę efektywniej wykorzystują zasób ciosów, częściej używają kombosów i finisherów oraz stają się dla kierowanego przez nas wrestlera trudniej dostępni. Sprawia to, że potrzeba nie lada zręczności, by wygrać z nimi walkę. Początkowo dodatkową przeszkodą w pojedynkach jest system sterowania protagonistą sprawiający wrażenie chaotycznego. Do walki zaangażowane są bowiem wszystkie przyciski, łącznie z analogami odpowiedzialnymi za ruch i różne rodzaje chwytów oraz rzutów zależnych od pozycji względem przeciwnika. Szybko jednak pozornie mało intuicyjny mechanizm staje się przyjazny w obsłudze, co jest kwestią rozegrania kilku walk i zorientowania się w podstawowych ciosach oraz ich kombinacjach. Potem wykonywanie efektownych akcji staje się rutyną, co znacząco wpływa na dynamikę pojedynków i pozytywne wrażenie płynące z gry. Te natomiast w znacznym stopniu potęguje duża modyfikowalność tytułu. Mamy do dyspozycji kilka różnego rodzaju edytorów, pozwalających na eksperymentowanie z powtórkami, kreację własnych ciosów i, co jest nowością, także finisherów. Możemy również reżyserować wejście zawodników na ring, czy wreszcie tworzyć własne postaci przy pomocy rozbudowanego, ale bardzo przystępnego kreatora. Efektem jego działań jest choćby nasz uroczy i niezwyciężony Gremlin. Każdą stworzoną postać można wykorzystać w trybie kariery, by rozwinąć jej umiejętności opisane siedmioma współczynnikami. Za każdą wygraną walkę dostajemy punkty, których ilość zależna jest od jakości naszych poczynań na ringu. Im efektowniejsza walka, tym więcej punktów dostaje nasz gwiazdor, a co za tym idzie, szybciej rośnie w siłę. Mimo wielu zalet, najnowsza odsłona SmackDown versus. Raw ma swoje zauważalne bolączki. Gra z pewnością nie usatysfakcjonuje zwolenników wszelakich graficznych fajerwerków. Pod względem graficznym prezentuje się dobrze, ale nic ponadto. Możliwości Xboxa trzysta sześćdziesiąt, na którym testowaliśmy tytuł, zdecydowanie nie zostały wykorzystane. Także animacja wrestlerów podczas walki wzbudza mieszane odczucia. Zbyt widoczne są tu przejścia między kolejnymi ciosami, zaś ruchy zawodników często sprawiają wrażenie szarpanych i sztywnych, co momentami wygląda dość komicznie. Przy obecnych standardach wykorzystywanego już powszechnie motion capture nie wygląda to zbyt atrakcyjnie. Ostatecznie jednak to nie oprawa decyduje o ogólnej jakości gry. Wysoka grywalność znacząco rekompensuje braki i niedoróbki techniczne, a obszerna zawartość sprawia, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Oczywiście o ile lubi się amerykański wrestling. My polubiliśmy.
Addicted to all the colors that I see that you hold in front of me.